Dobra, ruszaj z wały, bo pedały. <laughs>
Tak jest, tak jest. Włączyłem już. Czekaj, to idziemy na tego Chuj.
Cieszy mnie to. Pomóż mi, kurwa.
To po co żeś tam polazł? Tam nie trzeba chodzić.
No bo chcę wszystkich ich zajebać, żeby... O kurwa, blokowanie ekranu, kurwa, niczego nie daje. Spierdalaj mi z tą tarczą.
Dobra, chodź.
Gdzieś go kurwa zajeb, ja sobie wciągnę kolejny od życia.
Ja najpierw zajebę... O kurwa.
Weź kurwa i ty nie zgiń, widzisz kurwa, to jest śmieszne. Czekaj, zajebie go kurwa, ty...
<laughs>
Zajebie tego na górze, weź kurwa, nie plądaj się mi pod nogami, ziom.
Czekaj. Idę się schilać.
Dobra. Czemu dostałem obrażenia?
Nie wiem. Kurwa.
Kurwa, no ziom, ja, ale kurwa, o ja cię, co tu się odpierdziela?
Dlaczego ty dostajesz obrażenia, jak on nie rzuca w ciebie?
No właśnie, nie wiem ziom, ale od strzały chyba najprawdopodobniej dostałem. Dobra, zabiłem jednego i drugiego, poczekaj.
Ej. Hu!
Weź nie zgiń, nie zgiń, błagam.
Proszę cię, prawie zabiłem tego debila.
Wow, ale lak.
Dobra, zajebałem. Jaki lak? Co się stało?
Będzie grubo, ja coś czuję, że będzie grubo, kurwa, na tym kolesiu.
Kurwa, nie mamy szans, no ale dobra, dawaj.
No chuj, jak zobaczyłem jakie o tym ja się... O, jeszcze tu są kolesie.
No tak, ale nie, oni nie wstają.
O chuj, trzeba ich zajebać jak najszybciej.
Oni nie wstają teraz, zostaw ich.
Tak, jak nie wstają.
Nie, oni wstaną dopiero jak zabijemy go. Wiem, bo już tak było. Albo jak on zniknie. Widzisz?
Kurwa, biedaku.
Mówiłem. Dobra, skupał się na tobie. O kurwa. Zobaczymy, czy mamy jeszcze tego skilla, co kiedyś. <laughs> My nigdy nie mieliśmy.
Tego ciosu już dawno nie robił i on chyba kurwa nie robił już dawno tego ciosu.
Którego ciosu?
Takiego kurwa za tarczą. O ta, widziałeś to, <laughs> widziałeś to.
Proszę cię.
O stary, jak mnie chamsko złapał, to żebyś ty to widział.
Uciekaj. Widziałem to, jak cię złapał.
Ej, bo on się już... Ten!
A!
Uważaj!
Kurwa, dobrze, że w ciebie. <laughs>
What the fuck?
Dobra.
Weź go tam trochę podgoń życiami.
Luz. Ty najlepiej uciekaj, jak najdłużej możesz. Wiesz, o co chodzi.
A, no ale jak... Ej, stary, nie wiem, co on odpierdziela. Bo czasami on tak chamsko stoi w miejscu i się boję.
<laughs> To staraj się trzymać dystans.
No ale kurwa, moje obrażenia to są jednak moje obrażenia.
Że co, że ty więcej bijesz, czy co? O co ci chodzi?
Nie, chodzi o to, że ja i tak mogę mu jakiekolwiek obrażenia zadać, co nie?
Że to zawsze jest, wiesz, 15, 10 obrażeń, o chuj, a cię jebno człowiek, a cię grzmotno w chuj.
Spoko. Na razie się skupił na tobie, więc jest okej. <gasps> Tutaj. Uff.
Fuck you! <laughs> Fuck you!
Już myślałem, że znowu cię chycnie.
Stary, daj spokój, to jest z przodu, to tak w ogóle nie widać tego jego miecza.
W ogóle zastanawiam się, czy mi się głos nagrywa. Bo tak włączyłem to nagrywanie, tak ten, ale ciekawe, czy mi się głos nagrywa.
Prawdopodobnie nie.
<laughs> Pewnie nie, ale zobaczymy. Znaczy, ciebie na pewno słychać. Jeżeli się nagrywa, to ciebie na pewno słychać.
Serio?
No tak, bo to jest po prostu nagrywamy.
O chuj, uważaj!
Wiem.
Mariusz!
W ciebie.
Mariusz!
W ciebie, więc wyjebane. Dobra, healaj się, healaj się. Nie! Gonicie, gonicie! <laughs> Gonicie.
Ja pierdolę, się zablokowałem! Nie, nie!
Kurwa.
Nie!
Pół HP mu zostało.
No nie, no bo zablokowałem się na tamtym dynksie.
Kurwa. Dobra, ale dobrze było. To jeszcze raz u ciebie, tak?
Oh fuck, help me.
Jeszcze raz próbujemy u ciebie.
Poczekaj, to nie ma żadnych obrażeń na niego ten mieczyk, powiem ci szczerze. Wolę już ten topór.
To załóż sobie topór, może topór będzie lepszy, czekaj.
A poczekaj, ja nie mogę go wziąć tego, trójzębu.
To będzie 165, 140, 140, 156.
Kurwa, też nie. A ile tego gówna potrzebuję? O, fuck me. No ten topór ma większe obrażenia, z tego co widzę.
No, chyba tak.
Dobra, to teraz u ciebie.
Dobra, u mnie tak? Dobra, to stawiaj znak.
Dobra, to poczekaj, muszę wziąć sobie to gówno.
Dobrze szło, dopóki nie zjebałeś.
<laughs> Zamknij ryja, zawsze mi kurwa musisz dojebać.
No. <laughs>
A ja postawię na schodach. Tam na tym pierwszym takim dynksie śmiesznym.
Na schodach, dobra. W sensie, a ja nie mam otwartego przejścia do niego, w sensie nie mam tutaj tej ściany rozjebanej.
Kurwa, no to dawaj.
Ale dobra, to i tak nie jest daleko.
Jak zanim tam dojdziemy, to odzyskam człowieczeństwo. Akurat mój koszt.
No, pewnie tak. Dobra, na schodach tych tutaj właśnie ten?
Tak, na pierwszej połowie schodów.
A, tu, dobra.
Ciekawe, jakbyśmy wzięli żarę escezy. <laughs> Może by się pojawił.
<laughs> Tak, zajebiście widzę.
Nie otworzysz chyba.
A no tak.
No nie, a spróbuj jebnąć mieczem ogniem w tą ścianę, to może jebniesz beczkę.
No był tutaj ten bug, ale no nie ma. Nie, tutaj trzeba... Jakbym miał bombę, czekaj, jakbym miał bombę?
Kup sobie bomby, no. Bo ja już kup sobie więcej bomb. Bo ci się przyda na tego kolesia, co tak w ciebie napierdala. Z góry.
7?
Ale to też musisz się jakoś tak kurwa jakoś wyprężyć.
7, dobra. Dobra. Świetnie, nie mam założenia.
Mi się nie udało.
Ty nie mam estusów. Czemu nie mam estusów? No?
Bo ich nie zaaplikowałeś.
Dobra, X. Nic.
Penis.
Czekaj. Nic.
Penis. W tym samym wziąłeś?
Chuj, dobra. Nie, naprawili to najwidoczniej. Dobra, chuj.
Najwidoczniej zabrakło ci kasy na więcej bomb.
Nie, mam jeszcze 4, ale chcę zostawić na tego zjeba.
No i kurwa na przejście.
Auć! Auć! Auć.
No chodź tu. A ci kurwa człowieku.
Ale zjebałem. Dobra, zmienię sobie na toporek.
Skonfundował.
Chociaż nie, na razie sobie będę jechał mieczem, bo wezmę sobie toporek na tę walkę z tym zjebem.
No kurwa się przestraszyłem.
Dobra.
Myślałem, że kurwa do mnie podleciał, to na tył kurwa mi podleciał ziomś. Prawie, prawie człowieku narobiłem znachy kurwa. Ty mnie kurwa do trefli i jeszcze... Ja pierdzielę ziom, za pierwszym razem musimy go rozpierdolić, czaisz to?
No fajnie by było. To chuj, nie idzie...
Chyba zdobądź tą tarczę, co ja.
Co? Ale czekaj, ja nie mam chyba tej tarczy. Nie mam tej tarczy.
Powinno...
Gdzie ty ją znalazłeś?
Nie wiem.
A bo ty pewnie byłeś gdzieś tutaj dalej, ty.
Nie, no nie byłem. Poszedłem po tarczę. Weź poczekaj, uciekaj! Ziom, nie daj mu rozpierdolić bęczkę. O kurwa, a żeś to zjebał, boss.
Teraz to jest deptał. Czekaj. Nie, on jest łatwy. Nie musi beczek rozjebać.
O, dostałem przedmiot. Kolejne życie.
No, jak jesteś duchem, to tylko klejnoty życia dostajesz. To jest fajne, bo w trójce takich nie ma.
Uważaj, bo to są kolesie, ziom!
Gdzie? A tam jest jeden. Dobra, to ja zabiję tego u góry. A tu tak, a to kurwa.
Czekaj, on się już przylatuje. Weź tego, klejnot życia, weź klejnot życia. Kurwa, weź klejnot życia, bro!
Już. Gdzie on jest?
Kurwa, bro!
Gdzie on jest? <laughs> Uciekaj! O nie.
Mordziaty, uważaj. Już po tobie. Umrze śmiercią bohaterską.
Się nie bohatersko.
Dwa ciosy i koniec, ucieczko. Po tobie.
Fuh! O kurwa, blisko było.
Jest.
<laughs>
Raz, dwa. 123. Dwoma ciosami. Ja pierdolę, stary, kurwa.
Huh. Kurwa, gówno mu robimy.
No jak, co ty gadasz? Zobacz, kurwa, jakie obrażenia mu weszły.
<laughs> Zobacz, kurwa.
228 obrażeń.
O stary, to są obrażenia. Szkoda, że to nie jest jedynka, bo byśmy sobie...
Kurwa, topór mi się Mówiłem!
Ej, czemu ja mu tak mało biorę?
Mówiłem!
Bo go jebłem.
Weź na niego skup.
Bo go jebłem, albo ty go jebłeś.
Nie o to mi chodzi. Pojawił się kurwa zombie.
No właśnie o tym mówię. Ktoś go musiał jebnąć z nas. Przez przypadek.
Dobra. I'm just shooting him down. Like my windows.
Czemu ja zadaję takie małe obrażenia? A nie, ty też takie bijesz. Dobra, jednak spoko.
Też małe obrażenia walę, no daj spokój, bo to trzeba mieć zaklętą broń.
Huh.
O fuck. Uff. I tak biorę miksturkę jebać to.
Kurwa. Wow! Tutaj leżą te zwłoki, uważaj, odsuń się, bo przez nie nie można przechodzić, bo to jest ten koleś cały czas, on żyje jeszcze.
Można się bloknąć. <laughs> Dobra, jest.
No.
On teraz w ciebie. Dwa ciosy. O! Jest, ładnie. O! O kurwa. Ale backflip.
Uciekaj.
Dobra, mamy go. Ziom, miałeś go dojebać. Jest.
Dobrze.
O, co to za jakiś lamus się tu pojawił?
Uważaj, bo oni wstają.
Jak mój penis. <laughs> Ale kurwa dusz.
Tak.
Ale dusz, ziom.
No kurwa. Szkoda, że... Ciekawe, nie masz jeszcze obowiązku spełnionego, nie?
Nie, nie mam.
Szkoda, bo by się przydało wrócić już powoli. Ale nie, to jeszcze kawałek dojdziemy i zaraz powinien być. Tam przy tych kuszach.
Też mnie fajnie.
Przy tych kuszach powinien być. A nie, już tracisz kolor, więc za chwilę cię odeślę pewnie.
Chodź tutaj na tą.
Czekaj. Czekaj już. Co? Co?
Wejdź na drabinę. Wejdź na drabinę, ziom. A, ty możesz. No, ja się tak fajnie, kurwa, w powietrzu zaciąłem.
<laughs>
I jeb.
Dobra.
Dobra. Weź sobie wypsać to.
Właśnie, bomby. Pist. Czekaj, wezmę jakiegoś zjeba, o ile się będzie dało. O, odesłało cię? Czy sam się odesłałeś?
<laughs> Zabiłeś mnie!
<laughs>
Ty, zniknął ogień, wchodzę, człowieku, i je po wrażenia. <laughs> Chuj, dobra.
O kurwa.
To jeszcze raz mnie przywołaj.
Czekaj, bo ja pójdę do ogniska.
No, przydałoby się, stary, bo ja też mam od chuja tego wszystkiego.
Jak odesłać kogoś? Użyj. Niepotrzebnie wzywałem ziomka, bo ty kurwa umarłeś. <laughs>
Ale dobry, dobry run, dobry, dobry początek, nie ma co.
No tak, oczywiście. To teraz u ciebie go zabijemy może, co? A nie, on się chyba nie zrespi.
Nie, on się jeszcze nie pojawia.
Szkoda.
No, chujowo. Powinno być dwie szanse, żeby go zabić.
Jesteś pewien? Bo jak później tam są w miejscach, w których on się... Bo on się później respi jeszcze, no to on później się respi, dopóki go nie zabijesz, więc nie wiem, może tutaj też.
Nie, można by spróbować. Nie wiem, zobaczymy.
To i tak będziemy na razie u ciebie przechodzić, więc na razie możesz mnie wezwać po prostu.
Już sekunda.
Najwyżej będziemy przechodzić dalej u ciebie i tyle. Tylko sobie dodaję punkty.
Wezmę sobie poziom.
No właśnie tak.
15.
To 100...
Dobra.
15, 27 poziom.
Ja mam... Kurwa, nie popatrzyłem. 29.
No, no to kurwa znowu jest jakiś, już jesteś wyżej ode mnie.
<laughs> Kurwa. Bo ja ale nie wiem dlaczego. Ja umarłem, a ty nie umarłeś wtedy. A ja umarłem na początku.
Jak?
Bo zjebałem. Dobra.
Dobra, stawiam znowu w tym samym miejscu.
Mieliśmy u ciebie iść.
A kurwa, zjebałem. Ty, co to jest, jakąś mam powłoczkę taką dziwną?
Nie wiem.
A, bo to mi daje coś. Co to mi w ogóle ta tarcza daje? Kurwa, jest. Że... Kurwa, mi się nie dowiedziałem.
Postawię tam, gdzie ty wcześniej. Tylko tutaj też jest jakiś koleś, więc... Czekaj. Okej.
Co mi kurwa to daje? A, to jest ten, to mi daje ten przedmiot.
Dobra, postawiłem na schodach.
Dobra. A się tylko ogarnę.
Ty! Ten bicz jest dobry. Tylko trzeba mieć...
Co?
Dużo zręczności trzeba mieć, ale ten bicz jest dobry. 233 obrażenia, to nie jest takie, wiesz.
No wiem, no. To jak zwykle kurwa nie słuchałeś.
Tylko że ja nie umiem walczyć biczem. Ja nie umiem walczyć biczem.
Biczem.
Biczem. Tą dziwką głupią.
Łatwo jest. I nie można cię skontrować.
W ogóle się nie da kontrolować, jak się biczem bije? Lol. <laughs> Ale lag był przez chwilę. Cofło cię tak. No nie masz.
Lagi był. Lagimir był. Kurwa, fuck you. No w pizdę lag był.
Jak oni szybko biegają, ja pierdolę.
Ja go do tej pory czuję.
Dobra.
Stary, potężny w pizdę był Lagimir.
To chodź zobaczymy tam do góry. Czekaj, nie idź tam.
A, masz rację. No weź kurwa zapierdol tego. Z bomby go jebnij i chuj. Jeszcze raz i chuj.
Beka, że mu HP nie zabrałem. Chyba że mam laga.
Dobra, ładnie kurwa.
Znowu padł ciebie?
Padł.
Bo ja mam laga. U mnie żyje. No, kurwa, rzuca do mnie.
Kurwa! No to... <laughs>
Rzucił do mnie bombą.
No ja też, bo dostałem to są.
No to on żyje jeszcze.
Uważaj.
Jakim cudem on może żyć? O, umarł już, dobra.
Ale no nie wiem, kurwa, są dziwne rzeczy się dzieją.
Kurwa, myślałem, że zdążę.
Brawo.
No bo ja tak robię cały czas, żeby on się przewracał, bo wtedy można mu strasznie dużo obrażeń zadać, jak on leży.
No ale nie możesz zadać ciosu w plecy. O fuck!
No, także <laughs> wybuch mnie zabił.
No także brawo. No ale przynajmniej go kurwa nie zabiłeś.
Uniknąłem ciosu, ale wybuch mnie zabił.
Chuj, przywołam cię jeszcze raz.
No, z tym akurat nie ma problemu. Co innego jak ty byś umarł teraz tutaj, to by był inny problem.
No straciłbym kurwa tego, kupę.
Dobra, to tam gdzie wcześniej postawię.
Luzm. Nie wiem, swędzą.
Fajnie. <laughs> Nie musisz się tym ze mną dzielić.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Cieszę się twoim...
Nie wiem, sprawiło ci to dużo radości, więc...
Nie wiem, czy to jest twoje szczęście, czy nie, ale jeżeli szczęście, to cieszę się twoim szczęściem.
Kurwa, coś takiego słodnego bym ojebał, ale paluszki mam kurwa nad wyraz chujowe. Czy pojawiłeś, czy jeszcze nie, suczo?
No postawiłem. Tam gdzie wcześniej, na schodach. <clears throat> Dobra. Wzywaj. Szybciej. Już? Ty wzywasz?
Tak.
To dobrze. Czy ty robisz to, co myślę, że robisz?
Kurwa, znaczy, nie wiem, co ty myślisz, że ja robię.
<laughs> Coś, co nie jest legalne.
To tam jest twoja dusza, czy tam jest moja dusza? To jest moja dusza.
No moja na pewno nie. Twoja.
Co ona tam kurwa robi?
No bo umarłeś przecież, no kurwa.
A no tak, kurwa, ale nie zebrałem jej, lol.
No bo nie byliśmy tu później, czek.
Weź ich, postaraj się zabić, kurwa, wszystkich.
Ała! Ja wypatruję tego ptoka, a tu do mnie podbiega.
Ale chyba, kurwa, się nie pojawi.
Nie! No nie pojawi się, bo jak oni wstali, to na pewno nie. Bo oni nie wstają normalnie, chyba że ich zaatakujesz. Dobra, to idziemy dalej po prostu.
Czekaj, pozbieram sobie, kurwa, resztki mojej godności.
Właśnie tutaj mam ten. Jest tutaj Estus, nie? Tak, chyba był.
Serio?
No właśnie go zebrałeś, bo był tutaj przy tych pierwszych zwłokach, co zbierałeś. Tak mi się...
Nie pierdol. No jest, dobra, mam go.
Serio? Jest, no. No też.
Nawet nie pamiętałem, że tu kurwa go wziąłem. Proszek naprawczy.
To ja już tam idę na dół.
Okej.
A ty idziesz za mną. Na zdrowie.
Kurwa, nasza mi ochota na terrarium. <laughs>
Wspomnienia przez bekanie, czy przez co?
Nie wiem, się to jest kurwa tajemnicza sprawa. Czemu ich kurwa nigdy nie weźmiesz kurwa tu?
Jak ich nie wezmę?
Można ich kurwa tak ładnie kurwa wziąć i tentegować ich tutaj. A oni przez to...
No bo jak tam wchodzę, to oni od razu strzelają.
Nie, trzeba wejść głębiej.
<laughs> No dobra.
Serio ci mówię, kurwa, i to zabrzmi kurwa nawet dwuznacznie, ale trzeba wejść głębiej, oni wtedy wyjdą kawałek i kurwa może kilku zginąć przez to.
Dobra, chuj, nawet nam nic nie zrobili, nie?
To jest dobra tarcza.
Nie dramatyzuj.
Drewniane tarcze są dobre, bo mają dużo odporności na magię. Kurwa, nie mam Farosa.
Jebać. Tam i tak nie było nigdy nic ciekawego chyba.
Tam właśnie jest coś, sztaba.
A tam, to i tak teraz ci się nie przyda. O chuj. Zapomniałem, że to jest pułapka. Idź zapukaj do drzwi.
Odłamek tytanitu. Weź jebnij, kurwa, drzwi, ja mam słabą broń.
Nie, ja nie mogę. Ja nie mogę, bo ja już próbowałem, uderzyłem wcześniej. Nie działa. Musisz ty uderzyć. Dźgnąć. No i dobrze. Zaraz otworzę. Daj mi chwilę. Muszę się ubrać.
Kurwa. A mogłem tam, kurwa, włócznię. Kurwa, z mnie wkurwia to. Weź, kurwa, uważaj na siebie tam, ziom.
Staram się.
O kurwa, ale tu ich jest dużo.
Chodź, chodź, chodź. Dużo? Trzech.
Weź go jebnij, no do chuja pana. Kurwa, nic tu nie widzę, ziom, ale tu już kurwa ciemno. Czy mi się Dota, czy mi się kurwa Dark Souls ściemnił?
Nie wiem. Znaczy tak, no trochę ciemno jest.
Piździelec, nie? Jest kurwa w chuj ciemno. Szczególnie, że ja jestem zawsze kurwa włócznia skrzydlata. Tę kaszczuchy się zachciały.
Dobra.
Słuchajmy, chodźmy tam.
Pogadaj se z tym gościem. On ci...
O, można go zajebać na początku.
Nie zabijaj go, bo pogadasz se z nim, przejdziemy przez to całe i on ci da kamień.
No czemu?
W sumie jak go zabijesz, to też będziesz miał kamień. Jeden chuj.
Chuj, może będzie miał jakieś coś ciekawego później do sprzedania.
Nie wiem.
Poltiwes jak skurwysyn. No właśnie, zamknąłeś te drzwi. Piździelcu. Żeby cię teraz kurwa nie wyjebało, bro. A? Do it me. Do it.
Czemu miałoby mnie wyjebać?
Jest. Nie wiem, kurwa, no.
Co, myślisz, że jestem aż taki słaby, że tu umrę?
Nie chodziło mi, że jesteś kurwa taki pasywnie agresywny, żeby cię wyjebało kurwa z powodu internetowego.
A.
Te.
Tutaj jest ten, znajdźka. Znaczy znajdźka, kurwa, za dużo tego. Tu masz. Tu kliknij.
No znajdźka.
Tu, tu.
Jeśli kurwa nie możesz, trzeba odpalić te drzwi tak.
Ja nie mogę. Ty musisz.
Jeśli to kurwa nie możesz.
Każda wymówka jest dobra.
Za chwilę mnie odeślę. Na 90%. Za chwilę. Więc...
Kostur czarodzieja. Napierdalaj, kurwa, jak pojebany, chodź tu.
Gdzie oni tam są?
Na górze, nie, no to ja wiem.
No, nie wiem.
Myślałem, że na górze ktoś jest.
Ten. Weź, jak mnie odwali, to weź chociaż sobie otwórz te drzwi, wiesz, ten skrót, żebyś miał od razu.
Sorry, poczekaj. A, tam na górze, to w tamtą stronę.
No wiesz. No, do bossa już. Tam skrót.
A, no dobra. A nie myślałem, że we dwóch będziemy łazić.
Pogadaj se z Peyton.
Ziom, dawaj we dwóch. Pierdol.
No ale wiesz, że mnie wywali za chwilę, więc co, wezwiesz mnie jeszcze raz?
No.
Ale tutaj zostało trzech przeciwników? Dobra, jak chcesz.
To na drugi raz pójdziemy w inną stronę, ziom.
Zaraz mnie odeślę, no. Bo już się robię czarny.
No to pójdź tam do drzewa. To jest chyba mniej.
Dobra, to ja po prostu ustawię znak gdzieś bliżej i ten i mnie wezwiesz.
Postaw kurwa tam przy tym ognisku. Przejdziemy sobie przez skrót, ziom, a później przez tego wielkiego kolesia, no kurwa.
Ale nie siadaj przy ognisku przypadkiem.
Co? No czemu nie?
No bo nie będziemy... Zresztą tak to będzie więcej expa, no ale nie wiem, jak chcesz. Obowiązek spełniony.
Kurwa, weź się rozpierdoli, co ty, ziomuś, kurwa muszę. A poza tym mam jednego stusa.
No ale tutaj nie zostało dużo do tego.
Na górę sobie skoczyłem. I cię wyjebało.
Okej. No, mówiłem.
Wiem.
<clears throat> Okej. Tam gdzie wcześniej.
Czekaj, kurwa, mordzia ty. Chciałem sobie, kurwa, oczyścić już tą planszę.
To ja sobie pójdę do tego.
Poczekaj sekundeczkę.
No to oczyść planszę i sobie otwórz ten skrót tam do bossa od razu. I potem No tam, jak schodzisz na dół po drabinie, to po lewej masz te drzwi.
Który skrót? O chuj mu chodzi, nie wiem.
Tam od razu jak już biegniesz na dół.
A, czaję, no dobra, dobra.
To tam sobie otwórz.
Będę musiał się wrócić do ogniska tak czy siak, no kurwa, daj mi 3 minuty, zaraz będę.
Dobrze.
Weź, kurwa, skocz po wodę, kurwa, I don't know.
Poszedłem sobie do tego, do Majuli. Dodać punkt.
Jaram się.
Wiem.
Dusza z czarnego żołnierza oraz kurwa coś jeszcze. Kurwa, nie zabijajcie mnie, panowie, co nie? Byłoby chujowo. Kurwa, którym się heala. Ale ty to wolno pijesz, stary, kurwa, jakby się wam reklamę robił, stary, tego produktu. Bo on to pije na czas, stary, normalnie, kurwa. Estus, o chuj! O ty, kurwiszaku, chciałeś mnie spórzucić. No shit. Dobra.
Łamacz kolczug, o, mit. Kurwa, muszę klejnot zapierdolić.
No musisz.
Bo znowu się kurwa, bo się boję wysokości w chuj.
Ja nie wiem, skąd ty tą tarczę wziąłeś, serio.
Co?
Ja nie wiem, skąd ty tą tarczę wziąłeś. Ty, to póki ty tam sobie coś tam robisz, to ja sobie pójdę po tego. Po klucz do tego, do... No kurwa. Do tej całej tej. No, tak.
Co mu chodzi?
Dokładnie tak. Chodzi mi o... Kurwa, brakuje mi słowa.
It's raining man, hallelujah!
Do tego domu tam w Majuli, wiesz którego.
A, czaję. No, przydałoby się tam pójść, bo tam jest Estus.
Testus, tak.
Tam jest...
Testus. No to właśnie ja idę po klucz sobie.
No ja też już idę po klucz.
No ty nie byłeś tam jeszcze?
Też nie byłem, no poczekaj, to przywołasz mnie. Ziom, wait.
To ustaw znak.
No kurwa, ale ty jesteś kurwa naganny w chuj.
Co?
Prawie się nie zesrasz.
<laughs>
Poczekaj, to się szło tamtędy, tak. O, ale wszystko kurwa mnie swędzi, what the fuck? Która jest godzina? 21:16, a 23 idę spać i kurwa wcześniej się muszę umyć.
Dobra, to tam.
Stawiam znak kurwa przy...
No tam, gdzie wcześniej postaw. No i dobra.
A gdzie ja kurwa wcześniej go stawiałem?
No <laughs> na schodach, no kurwa. Boże, to jest...
Nie no, myślałem, gdzie tu jeszcze bliżej go ustawić, ale no dobra, no nie ma nic innego ciekawszego do głowy nie wpadło, więc...
Dobra,
120, 120, dobra.
kończę pierwszy odcinek z Dark Souls.